Dzień dobry, <clears throat> witamy, witamy, witamy w nowym vlogu. E, w poprzednim vlogu widzieliście Górę Świętej Anny, było fajnie. A dzisiaj spaliśmy w takim miejscu, popatrzcie, odludzie, całkowite odludzie. Jest to nad Odrą i zobaczcie, jakie są tu widoki. Zaraz z drona też pokażemy Wam, jak to miejsce wygląda, naprawdę jest bardzo ładnie. Niestety wieje silny wiatr i nie polatamy. Jak widzicie, śniegu dzisiaj nie ma. Tutaj się wchodzi. Tu niestety no taka rzeczywistość jaka jest. Niestety śmieci. No ale cóż, nic na to nie poradzimy.
I to jest, e, i to jest ostatnie miejsce w Polsce, e, które Wam pokazujemy w tym momencie. E, jedziemy dalej. Zaraz zobaczycie, pewnie w tym vlogu zobaczycie, gdzie będziemy podążać. Postaram się coś nagrać po drodze. Także zachęcam Was teraz do oglądania. To będzie bardzo krótki vlog. Zachęcam Was teraz do oglądania e, trochę widoków z drona. Pokażę Wam zaraz jeszcze miejsce, włączę się, gdzie spaliśmy, na jakim parkingu. E, no to nie był parking, to raczej, to raczej pole było. No, ale pokażę Wam to miejsce. Fajne miejsce, oznaczę też to w, w komentarzu, będziecie mieli namiary na to miejsce. Polecam bardzo serdecznie, była cisza, spokój. Teraz jakaś koparka pracuje niedaleko, tylko ją słychać, nie widać. I tak to wygląda. Jedziemy dalej. Zaraz się dowiecie, gdzie jedziemy. A teraz e, trochę drona, albo nie, jeszcze nie. Pokażę Wam zaraz najpierw to miejsce, a później będziecie widzieli drona. A może na odwrót? Nie wiem. Tego nie wiem. A popatrzcie sobie tutaj, jak tu się wchodzi. Niestety trzeba przejść przez takie krzaki. No. Jak słyszycie tą koparkę, gdzieś tam pracuje koparka, ale nie wiem, co robi. Zobaczcie. Bardzo fajne miejsce. Bardzo fajne miejsce. Także widzicie, jak widzicie, w Polsce też są fajne miejsca, jest dużo fajnych miejsc, jeszcze nieodkrytych. Polecam Wam to miejsce, żeby się e, zatrzymać. Może nie jest tutaj nic do, nie ma tutaj nic do roboty, ale zatrzymać się i e, odpocząć, pochodzić, też jest gdzie. Także polecam e, to miejsce. Pamiętajcie, że macie w opisie e, macie namiary na to miejsce. I nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie, jakiś komentarzyk by się przydał, jakaś łapka w górę na zachętę, albo w dół, nie wiem. Zrobicie jak uważacie. No i subskrypcja. Fajnie by było dobić jeszcze w tym miesiącu do dwustu subskrypcji. Niewiele, ale może się uda. Zobaczymy.
Jesteśmy po drugiej stronie, jeszcze zatrzymaliśmy się na jedzonko i tutaj popatrzcie, co tu jest. Naprawdę, Polska to piękny kraj. Patrzcie tam. Myślę, że następne vlogi będą jeszcze bardziej ciekawe. Nie będzie to już Polska, ale będą na pewno ciekawe vlogi. Także zapraszamy Was do oglądania dalszego. Ten vlog bardzo króciutki, ale treściwy. I do zobaczenia. Nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie. Łapka w górę, czy tam w dół. Subskrypcja mile widziana, bardzo mile widziana. I oczywiście jakiś tam śladzik po sobie w komentarzach też by się przydało. Mogę Wam... Nie, nie zdradzę Wam. Zobaczycie w następnych vlogach. Do zobaczyska!